Halo Łódź, halo Igrzyska. Cześć wszystkim. Dzięki, że jesteście. Tych, którzy pomylili drogę i poszli przez przypadek na inne panele, wzywamy z powrotem na salę. A oczywiście żartuję, bo tak dużo się dzieje, że nie mam pretensji, że wybraliście jakieś merytoryczne panele zamiast mojego wystąpienia. Zostałem poproszony, żeby się trochę skracać, bo mamy lekkie opóźnienie, a w końcu wszyscy czekamy dzisiaj na fantastyczny koncert. Przede wszystkim dziękuję Wam, bo widzę tutaj wiele znajomych twarzy. Ostatni raz na tak dużej imprezie widzieliśmy się 3 maja na Uniwersytecie Warszawskim. No dziś, jak widzicie, gram już samodzielnie, ale ta frekwencja, którą mamy na igrzyskach, sprawia, że może trzeba się zastanowić nad trasą samodzielną. Zobaczymy. Wiem, że wielu z Was mogło mieć do mnie pretensje, może nawet nie o samo wystąpienie, ale o jego timing albo o niektóre sformułowania, które w nim padły. Przyjmuję z pokorą wszystkie oskarżenia o to, że rozbiłem opozycję, przegrałem dla niej wybory, chociaż wydaje mi się to lekko absurdalne, albo raczej świadczące o jakiejś takiej bardzo słabej tolerancji na krytykę lub też o takiej słabej wierze we własne siły, skoro 8 minut może wstrząsnąć aż tak sceną polityczną Polski. Więc przyjmuję z pokorą te słowa, ale jednocześnie z pełną odpowiedzialnością, ponieważ wszystko, co wydarzyło się później, potwierdziło tylko, myślę o filmie Sekielskich, myślę o porównaniach do tęczowej zarazy, do nazizmu, cały temat LGBT, który wydawał się coraz bardziej normalny w kraju, w którym gej może założyć nową partię polityczną, może spokojnie już wejść do klubu. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że Kościół jednoznacznie stanął pod rękę z władzą polityczną i postanowił z gejów zrobić uchodźców, postraszyć LGBT, postraszyć seksualizacją dzieci i odwrócić kota ogonem. Więc wiedząc, że nie wszyscy ze mną się zgadzacie, ale trzymając się Oscara Wilda, kiedy wszyscy się ze mną zgadzają, mam wrażenie, że się pomyliłem. Mam nadzieję, że będziemy w stanie być bardziej zgodni w kwestii tego, co powiem dzisiaj. Ponieważ mam mówić o skromny, że tak powiem, skromny, zakrojony temat, jak zwyciężają demokracje.
Mam takie wrażenie, pamiętam jak Iwan Krastew na igrzyskach 4 lata temu mówił o demokracjach, jak uratować demokrację. Wtedy chcieliśmy demokrację ratować, można powiedzieć, że wyszło nam tak jak wyszło. A dzisiaj chcemy zwyciężać. Wydaje mi się, że dzisiejszy tytuł jest dużo lepszy, jak zwyciężają demokracje. Jest jednak bardzo wiele pewnych stereotypów związanych z demokracją. Demokracja to dzisiaj jest takie słowo, trochę słowo wydmuszka. Nie ma dzisiaj przeciwników demokracji jako takich. Nawet Korea Północna jest teoretycznie demokratyczna. Jak spojrzycie na dzisiaj nam rządzących, mówią, że robią to, co robią w imię demokracji. Orban też nazywa się demokratą. Putin wciąż fałszuje wybory, zamiast po prostu je ominąć i koronować się na cara. Problem polega na tym, że my, obrońcy demokracji, demokraci, uznaliśmy demokrację na remedium na całe zło. Uznaliśmy, że demokracja jest sposobem, że więcej demokracji jest sposobem na rozwiązanie wszystkich problemów. Rozwoju, społecznych. Tymczasem demokracja to tak naprawdę sposób do tego, żeby zmienić kiepskie rządy. Pozbyć się złego rządu, że obywatele mogą zdecydować, że chcą się pozbyć złego rządu. Demokracja nie gwarantuje nam rządu dobrego. Jak wiemy to doskonale, jak widzimy to doskonale dzisiaj. Więc demokracja wyzbyta z wartości, nie przez przypadek ostatnim akcentem Igrzysk Wolności będzie nic innego jak występ pokolenia wartości, młodych ludzi, którzy znajdą się na scenie tutaj, na tej scenie z Lechem Wałęsą i będą mówić o tym, co im daje tego drive'a, co powoduje, że oni angażują się w działalność społeczną, jak oni widzą przyszłość Polski. Bo demokracja wyzuta z wartości przestaje być demokracją, która warta jest obrony. Demokracja nieliberalna, w której władza podejmuje decyzje autorytarnie, twierdząc, że podejmuje w imię obywateli, być może niektórych, ale na pewno nie wszystkich, przestaje być demokracją wartą promocji, wartą ochrony i przestaje być ustrojem, w którym chce się żyć. A przecież ci, którzy w 1944 roku 1 sierpnia jechali tramwajem na wojnę, jak zaśpiewa wam dziś wieczorem Lao Che, podejrzewam, że pamiętacie ten kawałek. A godzina W. Ci ludzie, którzy jechali tym tramwajem 1 sierpnia na wojnę, wiem, że jest tutaj wśród nas Henryk Panusz, który tego dnia też zdążał na zbiórkę swojego oddziału. Nie wiem, czy jest na sali, ale proszę, powitajmy go brawami. Na pewno jest w budynku. Jest pan Henryk.
Ci ludzie, którzy wtedy jechali tramwajem na wojnę, nie jechali tylko po to, nie tylko dlatego, że oczywiście kochali ojczyznę, byli gotowi za nią oddać życie i wielu z nich oddało to życie. Ale oni walczyli nie tylko o Polskę wolną, ale też o Polskę demokratyczną. Ci, którzy w roku 46, 47 próbowali PSL o pięknych tradycjach, ci ludzie, którzy byli torturowani, którzy jak ten ikoniczny Zbyszek Cybulski z Popiołu Diamentu zapalali dla przyjaciół spirytus na blacie, którzy dostawali w końcu serię z automatu, jeśli mieli szczęście, jeśli mieli pecha, gnili w celi. Ci ludzie oddawali życie dla Polski demokratycznej. Ci robotnicy w 56 roku na ulicach Poznania, Cegielskiego, ci ludzie dostawali kule od policji, od wojska. Właśnie oni chcieli więcej demokratyzacji. Oczywiście nie marzyli o pełnej demokracji. Chcieli chociaż odrobinę więcej demokracji. Chcieli, żeby chociaż ta klasa robotnicza miała coś do powiedzenia w ustroju głęboko niedemokratycznym. To samo ten, którego na drzwiach ponieśli w roku 70, grudzień. Ci wszyscy ludzie, którzy wtedy ryzykowali zdrowiem i życiem, którzy zresztą są obecni tutaj, a czy będą obecni. Ludzie tacy jak Bujak, jak Frasyniuk, którzy wymykali się esbecji, którzy gotowi byli wychodzić na demonstracje. Wiem, że wielu z was z tego starszego pokolenia, tego pokolenia, które wywalczyło demokrację, było na manifestacjach, roznosiło ulotki, ryzykowało karierą, zdrowiem, życiem, relacjami z bliskimi, nie mając żadnej pewności, że gdzieś na końcu jest droga, którą będą w stanie dojść do zwycięskiego celu. To wydawało się, że to jest walka beznadziejna. Ja naczytałem się książek przygodowych i bycie bohaterem wydawało mi się zawsze czymś fascynującym. Ale przecież bohaterem jest się dopiero wtedy, kiedy coś się osiągnie. Wcześniej jest się co najwyżej uznanym za szaleńca, który proponuje walkę przeciwko okolicznościom, których nie da się przezwyciężyć. To dla mnie prawdziwy zaszczyt, że stoję na scenie, na której jutro stanie prawdziwy, niemalowany, nielukrowany bohater, który na czele wielomilionowego ruchu wywalczył dla Polski demokrację. To Lech Wałęsa. Mamy całe pokolenie walczących o demokrację, przy którym powinniśmy pochylić głowy. Nie żołnierzy wyklętych. Oni może nie są wyklęci, chociaż nie są też szczególnie hołubieni, szczególnie w dzisiejszej Rzeczpospolitej. A mamy swoich bohaterów i musimy powiedzieć jasno i wyraźnie. Cześć i chwała bohaterom, którzy wywalczyli dla nas demokratyczną Polskę.
Oni są dla nas gwiazdą przewodnią. Oni walczyli tylko, co ważne, o niepodległość, nie walczyli o suwerenność, walczyli o Polskę demokratyczną. A skoro za demokrację można oddać życie, to znaczy, że może jest ona coś warta. Że może nie powinniśmy, tak jak mówił Churchill, że Polacy są najdzielniejsi z dzielnych, ale rządzą nimi najpodlejsi z podłych. Mówił też, to akurat biorę do siebie, że jednym z najmilszych doświadczeń w życiu jest być celem, nie będąc trafionym. Nie wiem, chyba ktoś został trafiony na górze. Mamy panteon bohaterów demokratycznych, którzy w jakimś sensie zostawili nas, znaczy nie zostawili nas samych, ale zostawili nas w sytuacji, w której nie możemy zrzucać odpowiedzialności na zewnętrzne okoliczności. Te słowa Churchilla pod adresem Polaków dzisiaj brzmią bardzo gorzko. Myślę, że nikt z nas nie chciałby się z nimi w pełni zgodzić. I przez lata mieliśmy poczucie, że nasze elity, które nami rządzą, ja przynajmniej miałem takie poczucie, mają w sobie pewne poczucie odpowiedzialności. W ogóle problem z elitami to jest problem szerszy niż tylko problem Polski. Jeśli pamiętacie film Titanic być może, w tym filmie na samym końcu ludzie, którzy ratują się w szalupach, muszą strzelać, a w każdym razie spychać do wody tych wszystkich burżujów, którzy się pchają na łódki, muszą zrobić miejsce dla kobiet i dzieci, ponieważ ci bogacze nie chcą ustąpić im miejsca. Tymczasem w rzeczywistości, jak pisze Fareed Zakaria w swojej książce, przypomina pewne fakty, było zupełnie inaczej. Kodeks rycerski, honorowy elit, które wtedy znajdowało się niemalże w całości na pokładzie Titanica, nie pozwalał mężczyznom wsiąść do łodzi, tym z wyższych klas, jeśli nie było kosztem kobiet i kosztem dzieci. Wszystkie kobiety poza pięcioma z klasy pierwszej, trzy z nich wolały raczej utonąć z mężami niż uratować się bez nich. Wszystkie kobiety i wszystkie dzieci zostały uratowane. W klasie drugiej były bardzo podobne proporcje. Dopiero w niższych klasach te proporcje już były zupełnie inne. To silniejszy wygrywał, a słabszy przegrywał. Nasze elity straciły kompas moralny. Myślę, że kryzys ekonomiczny pokazał to najlepiej. Kiedy okazało się, że koszty poniesione, że ryzyko, które ponosili bardzo nieliczni w imię bardzo wielu, zostało przerzucone na obywateli. Czy dziwimy się, że tak zwani populiści w tylu krajach podnieśli głowy? Oni po prostu wyrażają społeczny gniew, do którego ci ludzie mają pełne prawo. Polska, będąc zieloną wyspą, być może tego nie odczuła w takim stopniu. Ale na pewno kryzys ekonomiczny podkopał wiarę w elity. Nie możemy dzisiaj twierdzić, że prowadzą nas we właściwym kierunku, tak jak robiły to przez 20 czy 30 lat po 1989 roku.
Czy jesteśmy w stanie odnowić nasze elity? Czy jesteśmy w stanie przywrócić moralny kompas, samoograniczenie, honor i przyzwoitość? Czy jesteśmy w stanie przywrócić politykę wartości? Zacząłem od tego, że od takiej autorefleksji dotyczącej mojego poprzedniego wystąpienia. I mam takie poczucie i myślę, że wielu z was, przynajmniej tych, którzy, za co dziękuję, solidaryzowali się wtedy ze mną. To był dla mnie bardzo trudny i dla mojej rodziny bardzo trudny czas. Że są takie momenty, w których prawda ma działanie oczyszczające. Że czasem trzeba przeciąć wrzód zakłamania, nie można ocierać twarzy, patrząc w niebo i udając, że pada deszcz. Że są słowa, które muszą paść, nawet bardzo trudne słowa. Napisał Piłsudski w 1908 roku, pisząc do swojego towarzysza walki Feliksa Perla. Walczę i umrę jedynie dlatego, że w wychodku, jakim jest nasze życie, żyć nie mogę. To ubliża, słyszysz? Ubliża mi jako człowiekowi z godnością niewolniczą. Niech inni się bawią w hodowanie kwiatów czy socjalizmu, czy polskości, czy czego innego w wychodkowej, nawet nieklozetowej atmosferze. Ja nie mogę. To nie sentymentalizm, nie mazgajstwo, nie maszynka ewolucji społecznej, czy tam co, to zwyczajne człowieczeństwo. Chcę zwyciężyć, a bez walki i to walki na ostre, jestem nie zapaśnikiem nawet, ale wprost bydlęciem, okładanym kijem czy nahajką. Ci, którzy dzisiaj powołują się na dorobek tradycji, na dorobek sanacji przedwojennej Polski, którzy wycierają sobie gębę Dmowskim, Piłsudskim, Gdynią i tym wszystkim, co symbolizuje to, co dobre w końcu w bardzo trudnej i skomplikowanej historii Polski przedwojennej, sobą reprezentują wszystko, czym ich rzekomy idol tak naprawdę gardził. Koniunkturaliści, drobne cwaniaczki, ludzie, którzy sycą się profitami za swoją służalczość, oni nie mogą nam wyznaczać moralnych standardów. Nie mogą nas pouczać o tym, czym jest patriotyzm. My, Polacy, nigdy nie zgięliśmy karku przed władzą, niezależnie od jej pochodzenia. Nie sprzedamy wolności ani za 30, ani za 500 srebrników. Ci, którzy wierzą, że Polacy są do tego zdolni, tak naprawdę gardzą własnymi wyborcami. Myślą o nich, że są jak psy Pawłowa. Kiedy rzuci im się kiełbasę, będą się ślinić i zrobią to, co im się każe. To nieprawda. Dotyczy to, i pamiętajmy o tym przede wszystkim, tych, dla których te 500 zł znaczy naprawdę bardzo wiele. Możecie nas przygniąć do ziemi, ale nie możecie nas kupić, ani złamać. Pamiętając o prawdzie, która ma działanie oczyszczające, nie możemy zapomnieć o empatii. Specjalnie powiedziałem o wyborcy PiS-u, ponieważ Mamy chyba zbyt często, mogę mówić za siebie w każdym razie, chęć do takiego odwetu, jeśli nawet nie odwetu, to generalizacji, wkurzenia. Jak to jest możliwe, że inni nasi rodacy dają legitymizację rządom, z którymi się tak głęboko nie zgadzamy, które łamią konstytucję. Ale pamiętajmy, i to jest bardzo ważne zdanie, jedno zdanie, które warto zapamiętać z naprawdę dobrej książki Jana Wernera Müllera, że wyborcy głosujący na populistów nie muszą być sami populistami. I oporu wobec niepohamowanych apetytów władzy nie pomylmy nigdy z pogardą wobec drugiego człowieka. Bo zwolennicy PiSu to nie jest jakiś abstrakcyjny, ciemny lud, ale to są nasze ciocie i wujkowie, z którymi spędzamy rodzinne święta. To jest uczynny sąsiad z naprzeciwka i pierwszorzędny mechanik z miasteczka, w którym popsuł nam się samochód. Nie dajmy sobie wmówić, że między nami ma być nienawiść. To jest polityka manipulacji, wykorzystująca istniejące różnice do budzenia demonów. Empatia. Wielki nieobecny polskiej polityki. Wyobraźcie sobie na moment, że w 2010 roku, nie 10, a 7 kwietnia rozbił się inny samolot. Ten pierwszy, który leciał tam z Donaldem Tuskiem i jego całym otoczeniem. Czy myślicie, że gdyby dochodzenie później w tej sprawie mieli prowadzić pan minister Ziobro i jego kolega, pan minister Kamiński i sam Jarosław Kaczyński, czy naprawdę tak trudno uwierzyć, że także po umownej naszej stronie rodziłoby się wiele podejrzeń co do uczciwości przeprowadzenia tego śledztwa? Jeżeli naszym celem będzie upokorzenie tych, którzy czują, że nareszcie wygrali, że wreszcie ich polityczna reprezentacja ma coś do powiedzenia, to przed Polską nie ma przyszłości. Polska wsi i małych miasteczek, która raz poczuła się nareszcie podmiotowa, nie da się zagonić znów do kąta. Ale polska prowincja nie musi być skazana na wybór między pogardą elit a naszyzmem, czyli ideologią, która głosi, cytując znany przebój z Eurowizji, że to, co nasze, jest najlepsze, bo nasze jest. Jestem z Łodzi, więc mogę trochę wrzucić reprezentowanej tutaj licznie Warszawie i powiedzieć jej zupełnie szczerze, że Warszawa tak naprawdę nie interesowała się resztą Polski, bo nie musiała. I to, co obserwujemy dziś, to w znacznej mierze jest zemsta prowincji na metropoliach. I zamiast lekceważyć albo co gorsza hejtować ten resentyment, spróbujmy go lepiej zrozumieć. Łatwo mi o tym mówić, bo urodziłem się w Łodzi. A jak wy, zwłaszcza drodzy łodzianie, wiecie, nie mamy w kraju jakiejś nadzwyczajnej prasy. Dzisiaj, kilka godzin temu, prezes Jarosław Kaczyński Miał wystąpienie na konwencji PiS-u poświęconej rodzinie. Rodzina we wszystkich rankingach wygrywa, jest na czele wszystkich wartości, które są bliskie Polakom, więc moje wystąpienie byłoby niepełne, gdybym nie pomyślał o demokracji w kontekście rodziny właśnie. Prezes PiS powiedział, że nie ma symetrii między rozwojem a wprowadzaniem jakichś związków partnerskich. Mówił o tym, że PiS nie tylko stoi na straży polskiej rodziny, ale też na straży moralności, normalności i czegoś, co można by określić jako zgodność z naturą. To jak powiedział, żeby rodzina złożona z kobiety i mężczyzny i dzieci, żeby rodzina była złożona z kobiety, mężczyzny i dzieci i dobrze, żeby dzieci były, bo muszą być kolejne pokolenia. I dziś trwa atak, rzekomy atak na polską rodzinę, który zmierza do tego, by jej istotę podważyć, by uczynić ją co najwyżej jednym z możliwych rozwiązań. My jesteśmy tolerancyjni, to jest cecha naszego narodu i to jest cecha także naszej formacji. Ale mówiłem już, tolerancja tak, a afirmacja wszystkiego, co komukolwiek do głowy przyjdzie, nie. Myślę, że to bardzo ważne, jak myślimy o swojej rodzinie. Ja od niedawna, bo od niecałych 3 lat jestem tatą Stasia i mam poczucie, że to głęboko zmieniło moje życie. Najbardziej być może ze wszystkich doświadczeń, jakie mi się w życiu przytrafiły. I chciałbym wierzyć, że rodzina to nie jest... Czy inaczej, nie wyobrażam sobie, żeby rodzina to znaczyło powiedzenie nie konwencji antyprzemocowej, tolerancji dla przemocy wobec kobiet, patriarchatu, zakazu wolności wyboru, także dotyczącego własnego ciała. Czy rodzina to naprawdę musi znaczyć opresja? W tym rozumieniu, które nam się proponuje jako rzekomą interpretację rodziny, rodzina to jest tak naprawdę relacja władzy. I można ją wspierać, jeśli przynosi narodowi korzyści w postaci dzieci. Pytanie jest takie, czy ci ludzie kiedykolwiek byli w takim starym stylu domu dziecka, w takim bidulu i widzieli te dzieci, które tam po 6, po 8 próbują się przytulić do swojego opiekuna, szukając jakiejkolwiek miłości, jakiejkolwiek bliskości. Czy ci ludzie naprawdę sądzą, że dwie dziewczyny, dwie kobiety albo dwóch facetów, którzy wychowają takie dziecko jak swoje, naprawdę są czymś gorszym od losu, które czeka to dziecko pozbawione miłości w życiu? Które nigdy nie będą miały ani ojca, ani matki, to lepiej, żeby nie miały dwóch matek i dwóch ojców? Jak trzeba być bezdusznym?
Bo demokracja, proszę Państwa, nie wygra bez miłości, tak? Prawda, empatia nie wygra bez miłości. I dla mnie, kiedy o tym myślę, to rodzina to jest ojciec, który obejmuje syna, który właśnie powiedział mu, że jest gejem i mówi: kocham cię. To mama, która głosując na PiS opatuli w drzwiach swoją ukochaną córkę ciepłym szalikiem, kiedy ta biegnie na czarny protest. Nie będę przedłużał tego wystąpienia, ale mam głębokie poczucie odpowiedzialności indywidualnej, ale też w jakimś sensie zbiorowej, ponieważ należę do pierwszego pokolenia, które o Polskę nie musiało walczyć, ale ma dzisiaj gigantyczną szansę do tego, żeby stwarzać jej przyszłość. Mam takie poczucie, że ci, którzy dzisiaj wychodzą, którzy licznie tutaj jesteście, wy z liceum, którzy chodzicie protestować przeciwko klęsce klimatycznej, która nam się szykuje, lepiej niż ktokolwiek, lepiej niż ci wszyscy politycy rozumiecie, czym są dzisiaj prawdziwe wyzwania. Umiecie zrobić użytek z własnej wolności i użytek z demokracji. Ci z was, którzy w deszczu, wyśmiewani, wytykani palcami, stoją wciąż na placach, na Piotrkowskiej, pod Sejmem, z transparentami, przypominacie, jesteście wyrzutem sumienia. Nie dajecie zapomnieć. Wy wiecie, czym jest prawdziwa demokracja. Wy jesteście tymi prawdziwymi bohaterami demokracji, nawet jeśli tak nielicznymi. I tego wam serdecznie gratuluję. I chylę czoła przed tym, że jesteście w stanie, nie mając rozpoznawalnych nazwisk ani twarzy, niczego nie mając, żadnych zysków z tego, co robicie, trwać w swoim uporze, wierząc, że to szaleństwo by się wydawało, kiedyś zostanie uznane za bohaterstwo. Tak jak stało się to po 45 latach, kiedy Polska została znów krajem suwerennym i demokratycznym. Na sam koniec, skoro już zacytowałem Lao Che, miałem w planach zaśpiewać fragment, ale uznałem, że to chyba jest przesada. Pomyślałem, że <laughs> nie.
Nie będę może śpiewał, ale przytoczę wam fragment wierszu Kamila Baczyńskiego. Tak mam śpiewać? <laughs> Byście musieli śpiewać wszyscy ze mną. Kto zna? Okej, słuchajcie, bo tak, Lao Che dzisiaj gra, więc zakładam, że połowa z was przynajmniej przyszła na koncert i tylko czeka, aż zejdziemy ze sceny. Kto pamięta godzina W Lao Che? No, pamiętacie? Nie pamiętacie? Okej, możemy zaklaskać. Nie. Okej, nie chcecie klaskać, no. Tramwajem jadę na wojnę. Tramwajem z przydziałem Nur für Deutsche. Pierwszosierpniowym potem na skroni zimnym lufy wisa w nogawce spodni. Siekiera, motyka, piłka, szklanka. Biało-czerwona opaska moja, opaska na ramię powstańca. Klaskać. W kieszeni strach, orzełek i tytoń w bibule. Ja nie pękam, idę śmierć, o tak, na krótką koszulę. No i dalej już wiecie, jak szło. <laughs> Ale to nie jest koniec, bo teraz już tego nie zaśpiewam, ale chciałem wam przeczytać ten kawałek. To jest fragment wiersza, który wszyscy znacie. Też jest w tej piosence. Wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy ci serce pękło? Nam jedna szarża do nieba wzwyż, jeden order, nad grobem krzyż. To cud, że dziś za Polskę demokratyczną rodzice nie muszą wysyłać dzieci na pewną śmierć. To cud i przywilej, że możemy dla niej żyć i działać. I zwyciężyć. Dziękuję.